Jest Ivana.
Ja tylko szybko skoczę, się wysikam, co?
Dobrze, nie ma problemu, nie ma problemu, jak najbardziej, czekamy. To nie odpalajcie jeszcze niczego. Dobra, moi drodzy, tak wygląda drabinka, która dzieliła chłopaków do finału.
O.
Harry po drodze pokonał Debusia, Paco i Kamiego.
O. Uff.
Natomiast Gieras pokonał Pixa, Wigza i Dimpka. Więc tak to się, moi drodzy, prezentowało, jeżeli chodzi o drogę chłopaków.
A.
To coś, co trzymam, bo dostałem już 1000 wiadomości, czy ja palę. Nie, nie palę ani papierosów, ani eków, ani ajkosów, ani innego syfu. Niczego, widzowie, nigdy w życiu nie palcie. To jest długopis. Ja sobie tym klikam, bo mam ADHD. Widzicie? Klika. Klika. Chłopaki mi wysyła. Rozkręcam go.
Jak on zmienił skina nagle?
Długopis. Super. No i zepsułem sobie długopis. Chyba 2 złote kosztował. I był do mojego pamiętniczka. W notesiku. Dobra, działa. I wolałem zaprezentować. Dobrze.